Fizyczny obiekt BIM.
Czym jest fizyczny obiekt BIM? Jest to uniwersalny, trójwymiarowy element. Może być prostym obiektem bez specjalnych funkcji, jak lampa czy krzesło. Aby uzupełnić go o więcej danych, tak by wpisywał się w pełni w założenia BIM, można dodać do niego dowolne parametry, jak masa, cena czy numer katalogowy. Obiekt może też stać się bardziej zaawansowany, a gdy dodamy do niego elementy z modułów branżowych, dla przykładu do obiektu 3D umywalka dodamy odpływ ścieków z przyboru z modułu instalacje kanalizacyjne. Po określeniu miejsca przyłączenia można bez problemu połączyć obiekt z instalacją. Będzie on traktowany jako jej element, co umożliwia uwzględnienie go w obliczeniach i generowanie dokładnych zestawień. Ale to nie wszystko. W obiekcie fizycznym możemy zawrzeć więcej niż jeden element i dzięki temu tworzyć obiekty multibranżowe. Jeśli do wspomnianej wcześniej umywalki dodamy jeszcze baterię z instalacji wodociągowej, powstanie obiekt pełniący jednocześnie trzy funkcje: wyposażenia, odbiornika wody i źródła ścieków. Dzięki temu narzędziu praca jest szybsza. Nie wprowadzamy trzech oddzielnych obiektów, a współpraca między architektami i projektantami staje się łatwiejsza, co przekłada się na mniejszą ilość błędów w dokumentacji.